Cześć, witam Was w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj y, pokażemy mecz Arki z Chojniczanką. No i już w sumie zaczynamy. Sidibe, Milewski, Adamczyk, Azacki, Lipkowski, Sidibe, Adamczyk, Szumilas, Nowacki, Siabala, Szczepanek. Jest rzut rożny, dwudziesta druga minuta. Azacki. Dobrze, dograł Boczek. Jeszcze Sidibe. Adamczyk. Skóra. Jeszcze Stolc. Azacki. Lipkowski. Kobacki. Lipkowski. Kobacki. Na Czubaka łapie Primel. Rzut rożny. Głowacki, wybicie. Sasiabala. Yy, Banach. Yy, jeszcze Szumilas nie trafił bramkę Lenarcika. Arkowcy, zaraz skończy się pierwsza połowa. Jeszcze mają sytuację, jeszcze mogą coś tutaj udowodnić. Marcjanik, Azacki. Lipkowski. Lipkowski! Prosto w ręce Primela. Siabala, Szczepanek. Szymusik. Banach. Dziadkowiec. Szumilas. Matłoka. I nieudane podanie. sześćdziesiąta minuta. Lipkowski, Sidibe. Kobacki, Matłoka. Skóra. Skóra do Kobackiego, łapie Primel.
Azacki, Milewski, Szczepanek, Banach, Lipkowski, Azacki, Marcjanik, Adamczyk, Skóra, Szymusik, Kobacki. Do Czubaka poprzeczka! Jak on tego nie trafił? Coś nieprawdopodobnego. <clears throat> Paprzycki, Skiba. Banach nie przyjął. I z autu Arkowcy. Już siedemdziesiąta piąta minuta, Skiba. Przeszło przez Nowackiego, Buczek! Sam na sam i gol! jeden do zera! Chojniczanka! Sensacja! Mecz towarzyski. Rzut rożny. siedemdziesiąta ósma minuta. Nowacki. Nowacki, Azacki, nie ma jeszcze, Paprzycki, Nowacki, Nowacki, Matłoka, Dziadkowiec, Lenarcik. I jeszcze rzut rożny, Nowacki. Nowacki, Paprzycki, nie ma jeszcze Stolc. I kolejny rzut rożny. Nowacki się nie śpieszy, jak widać tutaj. Chce utrzymać to jednobramkowe prowadzenie. Nowacki. Jeszcze centra. Czubak, Matłoka, Lenarcik łapie. Jest okazja. Azacki, Szymusik, Skóra. Dobre podanie. Kobacki, Banach. Banach. Rymaniak. Azacki. C D B. Azacki, Marcjanik, Milewski, Adamczyk, C D B, Milewski do Kobackiego i Czubak łapie Primel.
Azacki, Sidibe. Skóra, Adamczyk, Skóra. Czubak, jeszcze Skóra. Marcjanik. Marcjanik, długa piłka, Czubak! Sam na sam, Czubak, gol! jeden jeden! jeden jeden! Ale spalony! Spalony, no pech, duży pech Arkowców. Rzut wolny dla Chojniczanki, Szumilas, poprzeczka chyba, no i teraz nie weszło. Nie ma gola. Lenarcik, Azacki. Rymaniak, Azacki. Milewski, Sidibe, Błąd, Szymusik, Banach, Paprzycki, Szczepanek, Kozina, Kozina, jeszcze raz, nie ma. Stolc, Skóra, Dziadkowiec, Szczepanek, jeszcze Kozina, no teraz Skóra, Marcjanik, Adamczyk, Kobacki. Dobre podanie do Stolca, Stolc! Jeszcze raz Hafez! Wybronił Primel! Jeszcze Rymaniak, Kobacki, Milewski. Kobacki nie doszedł. I dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, Skóra, Stolc, Szymusik, Kozina, Stolc, Milewski, Skóra, wystawił Hafez! jeden jeden! jeden jeden, ale chwila, spalony, drugi spalony, no jaki pech Arkowców, mogliby już to wygrać. Rymaniak, Sidibe. Rymaniak, łapie Primel. Primel, Azacki, Sidibe, Kobacki, Szymusik, Boczek, Matłoka, Banach. Boczek. Paprzycki. Boczek. Banach. Paprzycki, Boczek. Szczepanek, Szumilas. Koniec! Koniec! Sensacyjna porażka z Polonu uniemożliwił mi zwycięstwo.